Witam wszystkich. Dziś odcinek muzyczny mojej kolekcji. Czemu poświęcony? Już chyba wiadomo. Jest to moja kolekcja Depeche Mode. Chyba największa, jaką posiadam. Chociaż muzyki mam naprawdę dużo i bardzo dużo, <laughs> można powiedzieć. Ale tutaj chciałbym zacząć od największej mojej fascynacji, czyli zespołu, który widzicie tutaj na albumie, który ukazał się chyba rok temu w Polsce. Jest to taki wielki album Monument, poświęcony całej dyskografii Depeche Mode. Kawał tomiszcza, jak widzicie. Wszedł w dwóch wersjach, druga wersja jest taka ekskluzywna, w takiej wężowej okładce i praktycznie zawartość jest dokładnie taka sama. No tutaj możecie znaleźć wszystko, może nawet aż więcej niż wszystko. Są to wszystkie płyty, jakie wydała grupa, wszystkie albumy, single, wydania. Także jest to niesamowity album, taka skarbnica wiedzy o zespole. Także chyba taki każdy powinien sobie to kupić. Naprawdę dużo fajnych ilustracji i myślę, że powinno się tam Wam spodobać każdemu, kto interesuje się grupą. Naprawdę jest tutaj dużo, bardzo dużo ciekawych rzeczy. Dobra, i to jest chyba taki numer jeden. Oczywiście znów nam się muzyczka troszkę rozkręciła. Może na bok. Przejdźmy teraz do płyt. Płyty, wiadomo, troszkę tych płyt się uzbierało. Taka kubka, może trochę teraz zmienimy ujęcie kamery, będziemy takie trochę mniejsze rzeczy. Nie tak jak chyba jak mi się sięgło z półki. Jeden tutaj, proszę bardzo. Songs, Ultra, Violator. O, tutaj wróciliśmy do starszego tytułu. Tutaj klasyk lat 80. Dobra, tutaj następny. Jak to tam cały czas widać. Jedna kupeczka, druga kupeczka, Exciter, tutaj jakaś składanka, tutaj nowe płyty, Sound of the Universe. I tu w tym momencie firma Sony przejęła Depeche Mode jako wydawnictwo i niestety no, wprowadziła to, czego nie cierpię, czyli te ekopaki śmieszne. Naprawdę aż szkoda tego trzymać na półce, dlatego płyta i tak jest w normalnym pudełku. A tutaj została nam tylko poligrafia.
No i tutaj dwa najfajniejsze składaki, jakie są, to są remiksy Depeche Mode w różnych wykonaniach i tutaj polecam, jeżeli chcecie sobie coś takiego kupić, to tylko w tych wersjach maksymalnych, bo tutaj naprawdę na tych dodatkowych płytach jest dużo fajnych miksów i naprawdę słucha się od nowa tych utworów, poznajemy je od nowa w takich wykonaniach, no naprawdę, naprawdę dosyć unikalnych. I tak samo tutaj drugi miks 8.1.0 2004, tamten był 8.1.11. I tutaj jest też wydanie trzypłytowe, czyli to najbogatsze. Dobra. Też niestety w ekopakach, ale no tak to w tej chwili wygląda. Tyle byśmy mieli z tematu muzycznego, chociaż jeszcze tutaj dojdą nam płyty solowe. Jedynka, dwójka Dave'a, wiadomo. I dwie, według mnie, jedne z lepszych płyt, jakie wydał, znaczy Martin wydał tylko te dwie płyty, ale moje ulubione. Jedyneczka i dwójeczka, czyli tutaj mamy koniec muzyki. Przechodzimy teraz do wydawnictw DVD. Concert Tour of the Universe, też w takim wydaniu ekopakowym. Co tutaj mamy? Turning the Angel, czyli ten promujący płytę. Dobra, tutaj mamy Devotional, czyli z takiego zakręconego okresu. Tutaj mamy składankę teledysków 8698. Chyba też z braku miejsca jest tu w środku. O, jeszcze 101, czyli koncerty w Stanach. Tak troszeczkę mam mało miejsca na płytki, więc dwie są w jednym. No i najlepszy koncert według mnie to jest ten One Night in Paris i to jest z Excitera, ale według mnie najlepszy koncert Depeche Mode w takim ładnym, ładnym wydaniu, też oczywiście w ekopaczku, digipaku. Dobra. Tutaj jest taka fajna książeczka plus film, dużo, dużo fajnych też informacji o Depeche Mode. To jest Dark Progression, o, z kolekcji Rzeczpospolitej, polecam, można naprawdę dużo fajnych rzeczy o zespole się dowiedzieć. No i teraz książki. Książki. Obnażeni, prawdziwa historia Depeche Mode, trochę praktycznie bez zdjęć, grube tomiszcze, dużo, dużo informacji.
Antologia i tekstów i przekładów grupy, także tutaj też dosyć fajne wydawnictwo. Możemy sobie, jeżeli ktoś nie kuma tam angielskiego, no, zresztą no, tłumaczenie piosenek jest różne. Możemy sobie tu fajnie utwory i tutaj, a jeszcze nawet nie przeczytałem, dostałem niedawno od syna na gwiazdkę, Gwiazdy Sceny, czyli cała historia Martina. Najbardziej brakuje mi w tych wszystkich książkach, że jest tak mało ilustracji. Chciałbym, żeby to było co kilka stron. To jest taki minus według mnie. Dobra. I zostały mi jeszcze dwa takie rarytaski. Jeden to będzie winyl. Nie mam winyli dużo, mam tam kilka, ale cały czas też jest sentymentem, może wróci pora, zresztą wróciła wszędzie moda na winyle. A ten akurat nam się gdzieś tutaj nie zmieścił cały w kadrze. Wróciła moda na winyle. Mi się zawsze podobały, chociażby z tego powodu, że ta poligrafia jest dużo, dużo większa. Możemy sobie tutaj więcej informacji. To jest polskie wydanie z lat 80., kupione w polskim sklepie. I tutaj mamy takie fajne, fajne wkładki z takimi tymi charakterystycznymi znaczkami, które Depeche Mode wprowadził w tym okresie. O, i są to tutaj wszystkie teksty z takimi wkładeczkami. O, tutaj możemy zobaczyć, że to jest nasze polskie wydanie, tonpresowskie, także fajna rzecz. Gdzieś tutaj jeszcze miałem coś innego, ale nie wiem, chyba zostało w środku w tym pudełku. Aha, jest tutaj jeszcze taka wkładeczka z reklamą różnych płyt. Depeche Mode. O, i tutaj, tak jak widzicie, są tutaj single reklamowane. O, też takiego innego. Także aż dziwne, że Tonpress wydał takie coś. Dobra, to jest wszystko. No i ostatnia rzecz to jest takie wydanie kolekcjonerskie. A, nie wiem, czy nam się zmieściło, nie zmieściło się do końca, ale pewnie i tak będzie. Song of the Universe. Szkoda, że aż taka duża grupa wydała tylko jedną taką pozycję, bo aż się prosi, żeby było tego więcej. I jest to takie wielkie pudło. No, będę starał się pokazywać je tutaj po kolei. W pudle mamy tak. Zaczniemy. Mamy taki album, duży album, w którym jest cała masa fotografii, o, takich ciekawych ujęć, troszkę też o utworach. Jest to duży, duży album, jak widzicie.
Dobra, gdzieś to muszę sobie odkładać tutaj. Teraz tak, co my tu mamy następny? Następny jest to certyfikat autentyczności. O, to niektórzy uwielbiają takie rzeczy. Taki plakacik. O, nie wiem, może coś takiego oryginalnego. Tutaj jest taka kolekcja losowa pocztówek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nie wiem, nie otworzyłem jeszcze do tej pory. Nie wiem, jakie są w środku. Są to takie pocztóweczki, jak widzicie tutaj na tych zdjęciach. Także w środku jest, nie wiem, czy 3, czy 4 losowo wybrane pocztóweczki. Dobra, następną mamy znów drugą księgę, czyli taki, można to porównać do artbooka z gier. Takie kulisy produkcji albumu. Też dużo fajnych fotek. O, widać, że tutaj Martin jest numerem 1. On tutaj tworzy to wszystko. Dobra, teraz mamy tak, dwie przypinki. O, jedna wyciągnięta, druga jest jeszcze w folice. Także takie z logotypami. Coś tutaj jeszcze takiego malutkiego. Aha, są to wkładki do płyt. O, tutaj jest znów takie fajne ujęcie panoramiczne całego studia. O, jak to wszystko wygląda. No nie zmieści nam się to w kadrze, ale no jest coś takiego. Tu jest wkładka do płyty i to chyba będzie wszystko. No i same płytki. Płytki są 4 i to jest tak, płyta, którą już tam widzieliście w normalnym pudełku. Później są dema. Później jest jeszcze takie wydania wideo, cała płyta w 5.1. Bardzo fajnie się to słucha, bo jest to w dźwięku przestrzennym, także bardzo fajnie zrobione. I to, co słuchamy w tej chwili, dema i remiksy. Każda płytka jest taka fajna, kolorowa. O, tak fajnie zrobiona. Także to są 4 płytki. No i chyba już sięgnęliśmy dna. Wszystko takie z zabezpieczeniem. Takimi sznureczkami, żeby się fajnie wyciągało. Dobra, no i to byłoby wszystko na tą chwilę. Nic mi się więcej nie kojarzy, także to jest cała moja kolekcja kolekcja muzyczna związana z grupą Depeche Mode. Także gdyby ktoś chciał się skontaktować, coś podpowiedzieć, podrzucić, to oczywiście zapraszam do kontaktu i do oglądania następnych filmików. Zapraszam też, jeżeli chcielibyście coś obejrzeć innego, to może mam, może będę mógł pokazać, także piszcie. Do zobaczenia i do usłyszenia.